O.
Cześć kochani, witajcie serdecznie. Zaprezentujemy Wam teraz krótki instruktaż, jak zainstalować aplikację FreedomApp na telefonach komórkowych.
Tak, jak się wiele osób pyta, nie wiadomo skąd to pobrać. Wpisujemy sobie Crisis myślnik on. Link będzie w opisie. O, przepraszam, bo jest z tym spacją PL. Otwieramy stronkę. Klikamy tutaj w menu FreedomApp i pobieramy najnowszą wersję FreedomApp, teraz to jest V001. Pliki tego typu mogą wyrządzić szkody na urządzeniu. Tak, jeżeli ktoś nie chce, oczywiście można nie pobrać tego. Wszystko jest zawsze każdego wyborem, tam nic nie ma. Nawet nie umiem tego zrobić. Chrome, ustawienia, zezwól z tego źródła, akceptuj. Wygląda to jak wirus, ale tak jak mówiłem, każdy może instalowanie nieznanych aplikacji. Co on tutaj zrobił? Na każdym telefonie. O, i cofamy i zainstaluj. Skanowanie. No zaraz nam pokażę, że jest przeskanowane, jest dobrze. Szczegóły i uruchom. I wszystko hula. Trochę bardziej skomplikowane niż z Google Store, ale wczoraj mi to odrzucili. Będziemy próbowali nadal tam to umieścić. I tak, i ona zawsze się pokazuje ikonka tutaj na końcu w telefonie.
No tam z tyłu masz to.
Można sobie ją przenieść już gdzie chcecie. Po prostu klikamy, warunki korzystania, akceptuję.
Kliknij, pokaż, jak to działa.
Są bardzo proste warunki, najkrótsze, tylko można być. I mamy tak, policja. W ostatniej aktualizacji pojawiły się paragrafy na policję, ściągawka dla nas, korzystanie z ważnych artykułów Konstytucji. Tu jest pominięte, są artykuły nam niepotrzebne. Ważne na razie tylko w tym covidiotyzmie wszystkim. Ustawa o policji. Ustawa o policji jest zrobiona cała w Konstytucji, jeszcze będzie Konstytucja do połowy.
I tutaj na przykład jest 15 artykuł.
Masz 15? Tak.
Tak, ale okrojony. Jest 15, jest 14.
Okrojony. I 14. No to najważniejsze.
Jeszcze go sprawdzimy z Adamem tutaj, czy jest wszystko dobrze zrobione. No i tyle, tak to się robi. I powodzenia na proteście. Pamiętajcie, że w piątek przed protestem jest jeszcze kolejna aktualizacja. Teraz szanowny nasz mecenas pobawi się tym i pomyśli, co tam jeszcze do piątku wam dorzucić.
No popracujemy.
Także, no.
Także zaktualizujemy to na pewno.
Na pewno będzie prewencja prasy, to co mówił w poprzednim live'ie i tak powoli, powoli słoń tam mrówkę.
Damy radę.
Damy radę, tak. Dobra, ja uciekam.
Jak się popieści, to się zmieści.
Tak. Ja uciekam do domu, trzymajcie się i do zobaczenia.